Dzień dobry, lecimy do Dino, mamy czas dwa dni do trzydziestego grudnia. Na początek mamy kwiaty, gwiazdy betlejemskie jeszcze zostały. czternaście złotych, kalanchoe, kalanchoe osiem złotych, minus dwadzieścia procent. Niedośpian trio to są tam trzy, można sobie je podzielić za dwanaście złotych. Sanseweria, rośliny zielone, różne rodzaje, takie gruboszowate tam też są, pięć czterdzieści dziewięć. Są tam róże, różne takie pozostałości. Myślę, że to w każdym sklepie jest indywidualnie. Tutaj mamy w promocji czekolady, wafelki. Następnie woda złoty piętnaście przy zakupie dwunastu sztuk. Energia. Taką herbatkę znalazłam. Spokój, energia. Po trzy czterdzieści dziewięć. No, ciekawa jestem. Tutaj jest Lloyd oczyszczanie. Też chyba dobra cena. Trawienie herbapolu. Tutaj mamy promocję wszelakich bombeczek, ozdób świątecznych. Te miseczki mi się podobają i ta bombka szklana też. Tanie kubeczki tutaj już mamy na Dzień Dziadka, a to są lampiony. Lampiony chyba dwanaście złotych, to jest inna cena. W ogóle w tym Dino taki rozgardiaż panował, że hej. O, propozycje na Dzień Dziadka z nadrukami. Różne kubki. Po siedem czterdzieści dziewięć te kubki są. Tutaj jeszcze takie pozostałości świąteczne. Tutaj też są dobrej ceny kubki y, dla dziadka. Nie widziałam tam dla babci. Na drugiej półce były dla babci chyba filiżanki. Ale fajne są, takie solidne. Tutaj też o przeróżne takie gadżety świąteczne. To wszystko jest w promocji. Ym, nie doszłam niektórych cen, bo się po prostu nie dało. Tutaj tak samo wszystko już w promocyjnych cenach. Ta girlanda trzynaście złotych, dwanaście czterdzieści dziewięć dokładnie. No takie o, to pewnie też w zależności co w danym sklepie się sprzedało, co zostało i to wszystko to jest przecenione.
Musiałam sprawdzić te światełka, w jakiej one są cenie. siedem złotych te wszystkie światełka. Na baterię dwie. No i tutaj mamy też gadżety. Yy, tak jak mówiłam, to wszystko jest. O, tutaj są dla babci filiżanki w różnych, przeróżnych cenach. Całkiem przystępnych. Tutaj jest promocja na te puszki. Może u Was w sklepie zostały inne puszki. Tutaj została tylko jedna. No nawet u mnie były nakrętki. Takie różne, przeróżne pomoce do kuchni. Pierniczki też w dobrych cenach. Jak widać, preferuje, preferowane są mleczne. sześć piętnaście. Z takich ciekawszych rzeczy to właśnie patrzę, że to słodka chwila budyń złoty sześćdziesiąt i ten proteinowy shake siedemdziesiąt pięć groszy. Ciekawa, ciekawa propozycja. Tutaj mamy rzodkiewki złoty siedemdziesiąt dziewięć. Mm, bardzo ładna sałata za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. W promocji była lodowa za cztery złote. Wzięłam właśnie tą. Także no, ta lodowa też taka dosyć ciężka. W promocji dwa dziewięćdziesiąt dziewięć kapusta włoska. Marchew trzy czterdzieści dziewięć zazwyczaj jest po, nie przekracza dwóch złotych, a teraz było właśnie w takiej cenie. Jabłka wzięłam tutaj te dwa kilo za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w, takiej, w takim opakowaniu w folii. E, całkiem dobre, polecam. Tutaj mamy mango suszone, ananas suszony po dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Borówki w dobrej cenie dziesięć złotych. Fajne, ładne. Tutaj dział ym, mleczny, że tak powiem, i bardzo promocji tutaj nie ma.
Na serek piątnica jest promocja dwa czterdzieści dziewięć przy zakupie trzech. Tutaj mamy w cenach promocyjnych chipsy, przekąski, wiadomo jak to przed Sylwestrem. Tutaj mamy miszmasz, dział gospodarczy, miszmasz wszystkiego. Po prostu, no ta torba mi się spodobała, ona jest fajna taka, to jest na lunch, obiad termiczna i kosztuje, poszłam sprawdzić, kosztuje dziesięć złotych. Tu jest wszystko i nic, także myślę, że w każdym sklepie jest trochę inaczej, ale warto iść, zawsze jakieś przeceny. O, broszki, jak to ja sroka, broszki mi się spodobały. Widziałam dwa rodzaje, takie i takie turkusowe. Z takich polecanych rzeczy tutaj macie K dwa, on jest odmrażacz do zamków, teraz powinien się przydać, dlatego że są te gołoledzie, a zamki się trochę psują i jak pryśniemy tym, to się wszystko fajnie odmraża. Tutaj są takie ozdoby do włosów. Ozdoby do włosów są po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast ta broszka osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy fajną promocję, złoty dziewiętnaście, buraki w kostkach, bób konserwowy cztery dwadzieścia pięć. Na pomidory suszone w oleju, tam widziałam, były w, w oleju ze słonecznikiem. Myślę, że tutaj będzie sporo promocji po świętach. Tutaj mamy takie, wszystkie w promocyjnych cenach są przybory szkolne. Też takie, no po prostu pozostałości, to co zostało, to zostaje wyprzedane. Myślę, że w każdym sklepie co innego, aczkolwiek podobne powinno być.
Nawet przedłużacz tam widziałam, klejownicę małą do małego kleju. No po prostu trzeba by było dobrze przeglądać. Można znaleźć <laughs> przeróżne rzeczy. Tutaj fajne promocje. Pasztet mazowiecki trzy czterdzieści dziewięć. Sardynki sześć czterdzieści dziewięć. Ja trochę tutaj zwolniłam, żebyście sobie popatrzyli te ceny. Pasztety Profi też w promocyjnych cenach. Tutaj mamy te konserwy Dega, paprykarze, paprykarz z morszczuka, paprykarz szczeciński, paprykarz z łososia. One są bardzo dobre, ja je polecam. Tutaj promocja na keczupy. Polecam ten ketchup kotliński, on jest w dobrej cenie, jest smaczny. No wiadomo, skład trochę nie tak jak trzeba, ale nie jest taki zły. Tutaj też jest koncentrat w dobrej cenie. Pozostałości po promocyjnych cenach po świątecznych ozdobach. Brokuł mrożony pięć siedemdziesiąt dziewięć. Frytki Zigzag siedem siedemdziesiąt dziewięć. Także dobra cena. Tam było też na kluski śląskie promocja. Tutaj też na czekolady, ten mus za złoty siedemdziesiąt dziewięć w tym barku. Na wszystkie lody w pudełkach są też promocje. I znowu promocja na lody. Tutaj są pizze zapiekanki, ale na nie promocji nie było. Miruna nowozelandzka piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćset gram. Tutaj były polędwice bez skóry. Yy, chyba już wyszły tamte w promocji Miruny, bo nie znalazłam. No i minionkowe szampany dla dzieci siedem czterdzieści dziewięć. Wzięłam truskawkowe.
Napoje herbaciane Big Active dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. One są dobre mango. A nazywają się Mango Bongo. Tutaj są soki cymesu i tutaj bubble tea siedem czterdzieści dziewięć w różnych smakach. Koło Kas Piccolo siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Takich rzeczy, których nie znalazłam na półkach, to paluszki tarczyński, paluszki drobiowe i paluszki wieprzowe przy zakupie dwóch sztuk trzy osiemdziesiąt dziewięć. Musztarda biesiadna Rolnik, ona jest w fajnym takim kufelku, dwieście pięćdziesiąt tam mililitrów się mieści, polecam. Tutaj też znalazłam wosk do brwi Bell, polecam. Są w trzech, jest w trzech odcieniach i jest bardzo dobry, nie rozmazuje się, pozostaje cały dzień do zmycia, naprawdę. dwanaście złotych w Biedronce, to myślę, że jest chyba w stałej ofercie, ale ceny nie pamiętam, też około jedenastu. I tak mamy jeszcze dwa dni, nie licząc niedzieli, na tę promocję i zapraszam do subskrypcji, do wciśnięcia dzwoneczka, żeby mój kanał się trochę rozrósł. Dziękuję, do widzenia.